Elu, żelu. Siema, z tej strony Dolhal. Dzisiaj robimy test. Ty, ogólnie nie testowałem nigdy tutaj dzika mango, ale ja przynajmniej się staram testować na odcinku coś, czego nie próbowałem, albo coś, coś co powiedzmy piłem lata temu, max, nic więcej. W jednym odcinku zrobiłem, że śmieszne, hehe, patrzcie, mam wodę, testuję wodę. Testujemy kolę w szkle, piłem kolę w szkle, ale chciałem powiedzieć o jej wyższości, dlatego ją mam na odcinku. To nie jest test, jak smakuje, bo, bo czasami popijam. Kola w szkle. Ogólnie co z nią, co z nią jest? Czemu ludzie jej nie piją? Już odpowiadam. Taka buteleczka kosztuje jakieś pięć złotych i to jest... Tu jest tej coli tyle, co w jednej puszce. pięć sześć złotych kosztuje taka butelka. Już nie pamiętam, ile ja dałem. Czemu ona jest lepsza? W tej coli jest więcej smaku. Jest, jest po prostu, jest po prostu lepsza. Lepiej się pije z tego szkła. Na drugim miejscu są puszki, a później są dopiero butelki. Tak według mnie przynajmniej. Powiem wam ciekawostkę. Wiecie, że jak w barach mają kolę, macie, jak prowadzicie sobie bar, to możecie sami dla siebie zamawiać kolę, bo to i tak taniej wychodzi niż kupno takiej coli. O, ja wiem, jak to działa z Pepsi na pewno, nie wiem, jak z kolą jest dokładnie, ale w Pepsi, jak macie współpracę tam z jakąś firmą, kurde, włosy mam takie nieogarnięte, dopiero się myłem, jest dwudziesta. Ogólnie do włosów używam takie cantu, to jest do włosów kręconych, żeby jakiś aktywator skrętu, coś takiego. Wiecie, ziółko. Wiecie, co jest jeszcze najgorsze w włosach długich? Jak one są ciepłe i wam na okulary najdą, to się wam paruje. Taki jest problem z długimi włosami często. Ja naprawdę czasami zazdroszczę Kasaczkowi. Jakby jego życie zmusiło do tego, żeby miał łysą głowę, ale, ale on dobrze wygląda, on jest chudy. Jakbym ja był chudy, to bym prędzej zgolił włosy. A ja nie jestem chudy, nie jestem chudi, nie jestem młody chudi. A, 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 o co chodzi z kolą? No ta, z Pepsi. Kolą. Jak macie taką butelkę, powiedzmy, to nie wiem, w restauracji nieważne, ile tam wydajecie, ale wiecie, ile restauracja wydaje? Teraz wam likuję tak mega informację. Wiecie, ile restauracja wydaje na to? Na, na taką kolę? Nie wiem, ze złoty pięćdziesiąt chyba za butelkę, albo nie, już nie pamiętam dokładnie, ale za, za jedno napełnienie złoty pięćdziesiąt, za jedno napełnienie butelki takiej. Dajecie im pustą butelkę i oni wam ją napełniają i macie ze złoty coś. W, wiecie, jaki, jaka jest marża w barach? Czasami dychy potrafi kosztować taka buteleczka. Oni na tym osiem złotych zarabiają. siedem, dobra, max. Nie no, nie na, nawet nie siedem. Jak mamy dziesięć złotych, to powiedzmy, że dwa złote jest napełnienie takiej butelki. Bo to jest napełnienie plus ten, plus samo szkło. Dlatego pani w kiosku wam kazała, a, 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 chociaż nie wiem, ile wy macie lat, ale tak było kiedyś, że można było kupić oranżadę za pięćdziesiąt groszy, wypić na miejscu albo za złotówkę i później można oddać butelkę za pięćdziesiąt groszy. Tak było w starych czasach. To by mi smakowało jeszcze bardziej, gdybym przed chwilą nie mył zębów. Na pewno.
Ale ten gaz tutaj, ten czasami metaliczny smak, to jest stopka. I to była właśnie historia o tym, jak was, was zdzierają różne bary. Bo ogólnie w restauracjach dużo, chyba wi- więcej pieniędzy często zarabiają na piciu. Wychodzisz sobie z restauracji i patrzysz, kurde, połowa ceny to ja zapłaciłem za, za drinka i kolę. O cholerka. I największe marże mają na piciu. Bo picie to ile jest roboty? Żeby chłop tylko to zaniósł, dowóz tego picia i tyle. Tyle, that's all. That's all. A na jedzeniu? Patrzcie, trzeba zapłacić za wodę, za, za oleje różne, za wszystkie składniki, prąd. Żeby trzymać kole oczywiście też trzeba lodówkę, ale to nie jest w ogóle, to nie jest ta skala. Często ci w ogóle lodem to napychają. Patrzcie, mać, oni wam biorą taką kolę, trzysta trzydzieści mililitrów, wlewają ci to do szklanki półlitrowej, a wcześniej lód tam wrzucają. A czasami nawet zostaje część tej coli i sobie można dopić. Często możecie płacić tylko za to, żeby wam dali tego, lodu. W Starbucksie tak samo wam robią. Napychają wam wszystko lodem. Dobra, zdenerwowałem się. Przepraszam za dzisiejszy taki odcinek był beztestowy. Ja was pozdrawiam. O, zobaczycie niespodziankę w poniedziałek, jeżeli do niej dojdzie. Elo, żelo.